Myślę, że norma się zmieniła, po prostu przesunęła nam się norma i musimy się nauczyć wszyscy żyć w nowych warunkach i w nowej rzeczywistości. Natomiast jesteśmy do tego przystosowani i myślę, że po prostu nadeszło nowe. I jak sobie w tym poradzimy, czy wyciągniemy wnioski, czy będziemy inaczej się zachowywać też w takich jakichś prostych rzeczach, to wszystko zależy od nas. Ja pracuję jak pracowałam, a z drugiej strony to jest już zupełnie inna praca. Ja jestem osobą, która się stosuje do wszystkich zasad, które są. W momencie, kiedy pracujemy, ja jestem jedyną osobą, która może nie nosić maseczek, tak jak osoby, które występują przed kamerami. Natomiast mamy robione testy, na planie są wszelkie dostępne środki czystości, odkażacze i cała reszta. I ja też jak idę do sklepu czy w życiu prywatnym, zawsze się stosuję do zasad, które panują, ponieważ uważam, że noszenie maseczki to jest naprawdę taka mała rzecz, a zapraszam do szpitala zakaźnego, żeby ludzie zobaczyli, jak wygląda przechodzenie przez COVID tych wszystkich, którzy myślą, że nie. Robiliśmy materiał, robiliśmy program, gdzie główną bohaterką była pielęgniarka. Dużo pogadałam z lekarzami, dużo pogadałam z pielęgniarkami, więc myślę, że szanujmy też ich pracę po prostu.
A co byś powiedziała tym osobom, które negują to, że w ogóle jest pandemia, że to ogranicza ich wolność noszenie maseczki?
Myślę, że powinny się udać do szpitala zakaźnego, po prostu pomóc. Tam brakuje ludzi do pracy. To bardzo dobra będzie rzecz. I myślę sobie, że również może ubranie ogranicza ich wolność. Może powinny w tym momencie wystąpić o to, żeby chodzić w ogóle nago po ulicach. No jakby, nie wiem, na głupotę nie ma, <laughs> na głupotę nie ma chyba lekarstwa jeszcze, niestety.